Witam serdecznie, Piotr Dobrowolski, zapraszam na kolejny odcinek Strzału w okienko, a jako że święta za pasem, to odcinek szczególny, specjalny, a skoro odcinek specjalny, to jest specjalny gość, były prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, a ostatnio szef czeskich sędziów, pan Michał Listkiewicz. Dziękuję bardzo, panie prezesie, za przyjęcie na mojego zaproszenia i bardzo się cieszę, że możemy porozmawiać.
Bardzo mi miło. Super Express to jest firma, której się nie odmawia.
Nie, no to przecież pan prezes jest naszym redakcyjnym kolegą, znakomity felietonista.
No też, tak. Także bardzo miła, szczególnie w okresie przedświątecznym, kiedy człowiek taki jest radośniejszy.
Tak. Dobra, no to jako że święta, to będziemy gadać o piłce, malując sobie pisanki. Który kolor pan wybiera?
No ja może sobie wezmę taką różowiutką.
O, taki kolor miłości trochę.
Tak jest.
Dobra, proszę bardzo. Panie prezesie, ja wezmę zielony, bo to taki kolor nadziei, niech to będzie nadzieja dla naszej piłki.
Dobra.
Na lepsze czasy.
No przyda się, przyda się.
To co malujemy?
No nie wiem, jakiś szlaczek może taki.
No możemy.
Tak, proszę bardzo.
Dobra. Panie prezesie, przez ostatnie 2 lata, bo ponad 2 lata chyba, tak?
Tak.
Był pan szefem sędziów piłkarskich w Czechach.
Mhm. Tak.
Jak u naszych południowych sąsiadów wyglądają święta wielkanocne? Bo Czesi się, ja wiem, jaki taki kraj ateicki. Tam rzeczywiście też jest ten zwyczaj, jak u nas, malowania pisanek, śmigusa dyngusa i tak dalej, i tak dalej.
Nie, nie. Czesi są rzeczywiście krajem zupełnie ateickim. Mają piękne kościoły, ale puste.
Puste.
Tak. Boże Narodzenie to jeszcze jakoś tam te tradycje pozostały, czyli jest oczywiście Wigilia, choinka, prezenty.
No.
Natomiast jeśli chodzi o Wielkanoc, to wszyscy jadą na chalupę.
Co to? Aha, do domu?
Na chalupę to na działkę, na taką, na daczę, jak to Rosjanie mówią.
Aha. Aha.
W ogóle Czesi, przeciętny Czech to mówi, że pracuje się przez 5 dni tylko po to, żeby wyjechać właśnie w piątek po południu na chalupę i tam się napić dobrego piwa, zagrać w karty, w szachy i z kumplami pogadać.
Aha. Panie prezesie, po zwolnieniu Adama Nawałki z Lecha i Ricardo Sá Pinto z Legii, no wiele się mówi o zagranicznych kandydatach na trenerów tych klubów. Myśli pan, że może pan by coś pomógł w pośrednictwie, w kontakcie z trenerami czeskimi i w ogóle czy trenerów polskie kluby by było stać na trenerów czeskich, ale takiego, z takiego czeskiego topu?
No, mamy już kilku czeskich trenerów. Jest Lavička, Władysław, bardzo dobry trener i super człowiek.
Lewiczka jest, tak. Mm. Był Latal, był Liczka.
Latal podobno wraca, Latal do Polski, tak słyszałem, do Arki.
Mhm. Darki. Mhm.
No, legendą był Jarosław Vejvoda, to trener jeszcze czechosłowacki, jak się mówiło.
A. Mhm.
I takie autorytety jak Andrzej Strejlau czy Heniu Apostel mówią, że to był trener wybitny, że właściwie wszystkie podstawy wielkich sukcesów Legii wypracował trener Vejvoda, który zresztą do dzisiaj, on już nie żyje, ale w Czechach jest do dziś legendą.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na stadionie Dukli Praga jest piękny zwyczaj, że wszyscy byli zawodnicy są zapraszani na mecz, mają swoją taką lożę i tam są panowie no, 90-letni, starsi nawet.
Super.
I o trenerze Vejvodzie właśnie rozmawiałem z kapitanem samolotu, który woził Duklę Praga po całym świecie i mówi, że on bardzo dobrze mówił o Polakach, co u Czechów nie jest takie częste, bo czasami są jakieś napięcia między nimi.
Mhm. No tak, jeszcze chyba ten 68, prawda, odbija się trochę czkawką.
No i 68 i koniec lat 30., czyli Zaolzie, jakieś tam historyczne są.
Tak. A pan jak był odbierany tam? No pana trudno nie lubić, panie prezesie.
No generalnie chyba byłem fajnie odbierany, aczkolwiek to lobby, które było przede mną, kierowało organizacją sędziowską w Czechach, no trochę było niezadowolone, że po co tu cudzoziemiec, po co ktoś z Polski.
No. Tak.
No nie, ale generalnie chyba dość szybko mnie polubili, bo mimo że już skończyłem tą pracę po prawie 3 latach, to mam zaproszenia, mam życzenia.
Bywa pan w Czechach?
Bywam dość często, raz w miesiącu. Jeżdżę sobie po prostu dla przyjemności, bo piękny kraj, wspaniała kuchnia z piwem na czele, piękne zamki i spokojnie, tak?
Mhm.
Nie ma takiej gonitwy jak u nas.
Panie prezesie, ale na przykład, no nie wiem, Legię Lecha stać by było na takiego Pawła Vrbę z Pilzna?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo w czeskiej piłce w ogóle są mniejsze pieniądze. Oczywiście poza dwoma, trzema klubami, Slavia, Sparta przede wszystkim, te dwa kluby.
Mm. Slavia Chińczycy, tak?
Tak. Ale generalnie pieniądze, zarobki w czeskiej piłce są niższe i piłkarzy, i trenerów,
Mhm. Mhm.
a wyniki na szczeblu klubowym lepsze. To jest paradoks.
No właśnie, na czym polega ten fenomen? No Slavia teraz, fakt, że no, sponsorowana przez kapitał azjatycki, ale no, gra w Lidze Europy w ćwierćfinale w Chelsea, prawda?
Tak, z Chelsea, tak.
Co roku w europejskich pucharach gra Sparta, gra Viktoria Pilzno. Nasi mają problemy, żeby przebić się przez te rundy wstępne, mimo że mają no, zdecydowanie większe budżety, prawda, poza Slavią.
Tak.
Na czym to polega? Na czym polega fenomen tych czeskich klubów?
Znaczy ja widzę dwie i jeszcze infrastruktura, która w Czechach jest dużo gorsza, jeśli chodzi o stadiony, natomiast ta infrastruktura do treningu jest lepsza, czyli są akademie, są szkółki, jest dużo boisk dla młodzieży.
No. Mhm.
Ja widzę dwie przyczyny. Pierwsza to jest za dużo cudzoziemców u nas. W Czechach są właściwie proporcje. W takiej Wiktorii Pilzno gra Chyba 8 w pierwszym składzie Czechów, a jeśli gra cudzoziemiec, to przeważnie Słowak, czyli de facto też swój.
Swój.
To jest jedna przyczyna, a druga przyczyna to jest wyszkolenie techniczne. Ja dużo w Czechach chodziłem na mecze juniorów, 14-15-letnich. Tam się gra w piłkę. Tam są wyniki hokejowe 6-3, 7-4. Jak ktoś prowadzi 1-0, to nie muruje bramki, bo trener mu nie pozwoli, tylko muszą grać ofensywnie. Jeżeli zawodnik kiwa, to nikt na niego nie krzyczy. Niech kiwa dalej, bo będzie może nowym Messim, czy chociażby Pawłem Nedvedem. Nie ma takiej presji wyniku. To, że ktoś wygra Ligę Juniorów, czy przegra, to nie ma żadnego znaczenia. Ważne, ilu zawodników wyszkolił i podstawy techniki są wysokie. I ostatnia sprawa, trenerzy młodzieżowi, którzy tam są zatrudniani przez państwo, przez samorządy, mają godziwe pensje, nie muszą łączyć tego, jak to u nas często bywa, z dorabianiem w szkole, czy na taksówce, czy w jakimś warzywniaku.
Bo pracuję w klubie za 500 zł, prawda?
Bo tak, a tam jest i ma status zawodu trenerskiego jest bardzo wysoki, ma takie same prawa jak nauczyciel, więc jest to zawód poważany.
Panie prezesie, a proszę mi powiedzieć, jeśli chodzi o poziom sędziowania, to gdzie jest wyższy? W Polsce czy w Czechach?
Myślę, że w Polsce, ponieważ mamy VAR i to mamy jeden z najlepszych w Europie, może i na świecie, VAR-ów. Czyli w tej chwili ten projekt świetnie się w Polsce sprawdza. Natomiast w Czechach no, VAR jest szczątkowo z przyczyn finansowych. Jest tylko na dwóch meczach w kolejce, co nie jest dobrym rozwiązaniem.
Mhm.
Poza tym w Czechach przez wiele lat nie dopuszczano młodych ludzi na wyższe szczeble w sędziowaniu.
Mhm.
Ja starałem się to zmienić, no po części mi się może udało.
Mhm. Mhm.
I latami byli tacy panowie już trochę z brzuszkami. Nawet była taka historia, jak przyszedłem tam do pracy, to była wielka afera opilców tak zwanych, czyli pijaków.
Mhm. A tam była taka nawet sytuacja, tak, tak.
No była, że sędziowie i to w ekstraklasie po prostu wypili flaszeczkę w szatni i poszli sędziować.
No to już...
I pierwsze pytanie, jakie mi zadano w Czechach, dziennikarz, starałem się języka nauczyć, więc dość szybko się go nauczyłem.
Aha. Aha.
I panie przedsedo, to czyli prezesie, panie przedsedo, czy rzeknie pan, że opilcy już piskać nie budą?
Mhm.
Ja mówię, nie, opilcy piskać już nie budą.
Aha.
No i tego przynajmniej słowa dotrzymałem, czyli już alkohol poszedł w odstawkę, jeśli chodzi o sędziów.
No, za pana czasów zdarzało się, że tam powiedzmy przed meczem jeszcze jakieś tam, nie wiem, zimno na dworze, to jakiś tam kieliszeczek koniaku.
W Polsce?
No, za pana czasów kariery sędziowskiej.
No nie, przed meczem, no, ja przynajmniej nie spotkałem się z takim. Natomiast po meczu było normalnie.
Aha.
Ktoś by powiedział, że to jakieś klimaty korupcyjne, to nie miało z tym nic wspólnego. Po prostu po meczach w latach w Polsce 70., nawet wczesnych 80., spotykały się obie drużyny, trenerzy, kierownicy drużyn, sędziowie w jakimś tam pomieszczeniu klubowym, schabowy, po kieliszeczku, czy po dwa czasami nawet. I się rozmawiało o meczu, wszyscy się lubili, rozchodzili. Dzisiaj jest zupełnie inaczej, dzisiaj jest, tak powiedziałbym, bezdusznie. No ale korporacyjnie, no ale tak widocznie być musi.
Korporacyjnie.
Chociaż ja czasami lubię wpaść na mecz niższej klasy. Na przykład wczoraj byłem na meczu Wólczanka, Wólka Pełkińska, Orlęta Radzyń Podlaski, trzecia liga. Kapitalne klimaty, kibice sobie grilla urządzili, jakiś był udziec, który po meczu piłkarze obu drużyn spożyli wspólnie z kibicami.
Bez awantur, spokój, przyjazna atmosfera.
Bez awantur, spokój, nikt się specjalnie tam nie napina na wynik. Chodzi o to, żeby była fajna zabawa.
A jak to w ogóle się stało, że no, został pan szefem tych czeskich sędziów? No bo ja przypuszczam, że był pan znany działaczem tamtejszej federacji, no jako znany działacz, prawda, FIFA, UEFA, a pamiętali pana jeszcze z boiska, bo ja mówię, jako młody chłopak, pamiętam ten finał w 90 roku, który pan sędziował jako sędzia liniowy i to chyba na pana stronę strzelał bramę tego karnego, prawda?
Tak, tak.
Który nie?
Nie, nie.
No nie wiem, coś mi się tam...
Na szczęście na drugą, dlatego zawsze mam usprawiedliwienie, jak ktoś mnie pyta, ja byłem po drugiej stronie.
Aha.
Natomiast nie, no rzeczywiście wspomnienia były. Jak zostałem po prostu szefem Federacji Czeskiej, wtedy był pan Pelta, którego ja znałem jako właśnie bardzo wytrawnego prezesa.
Aha.
Teraz jest właścicielem klubu Jablonec, który też sobie dobrze radzi.
Aha, tak.
To jest nieduże miasto przy polskiej granicy, ale gra regularnie w europejskich pucharach. No i zapytał, że powiedział, że mają dużo problemów właśnie z tą dyscypliną wśród sędziów i tak dalej. Czy bym się nie podjął? No, zastanowiłem się około tygodnia. Na szczęście to jest blisko, więc nie miałem tego dylematu.
Ale mieszkał pan w Czechach?
Mieszkałem już później w Czechach, tak, miałem mieszkanie w Pradze i
Aha. Fajne miasto.
nawet sobie taką, jakby ktoś się wybierał, to przetarłem taką trasę fajną, czyli jeździłem pociągiem do Jeleniej Góry, tam autokar za jakieś tam śmieszne pieniądze jeździ do Pragi, półtorej godziny i to jest najlepsza, najlepsza droga.
Aha. A dlaczego to się skończyło?
No tak miałem kontrakt skonstruowany, że dwa sezony. Potem zmieniła się władza w czeskiej federacji, zmienił się prezes, ma nowe koncepcje, postawili na swoich ludzi.
Aha.
Moje Moim następcą jest Józef Chowanec, czyli wybitny piłkarz i trener.
Mhm. Tak.
No i dobrze, no, nic w życiu nie jest dane na zawsze. To nie było jakieś sensacyjne odejście. Po prostu skończył się kontrakt, wróciłem do kraju, zamieszkałem w Gdyni, najcudowniejszym mieście na świecie.
Fajnie. Nie tęskni pan za Warszawą?
Bardzo fajnie.
Pan rdzenny warszawiak?
No właśnie, ja rdzenny warszawiak i jak jeżdżę czasami w Warszawie, tak jak tu jechałem taksówką, z takim starszym panem, który wspominaliśmy razem Bazar Różyckiego, Ciuchy, Kercelak i tak dalej. No to już w tej Warszawie, której już nie ma. Teraz likwidują mój ulubiony bazarek na Banacha.
Likwidują?
No niestety. Także ta Warszawa stara, którą ja pamiętam, no, zostaje zastąpiona przez tą korporacyjną. Poza tym w moim wieku mnie trochę już nie spieszy się do biegania, do gonitwy, do wyścigu, do pośpiechu.
Tak. W Gdyni na Wybrzeżu żyje się wolniej?
Tak, w Gdyni zdecydowanie. W Gdyni, jeżeli się spotka znajomego na ulicy, to on przystanie, pogadamy 5 minut, wymienimy się poglądami na temat ostatniego meczu. Jak się idzie na mecz, to przed meczem Arki godzinkę, półtorej spotykamy się w takiej knajpce, gdzie wszyscy dyskutują, ustalamy nawet skład i dzwonimy do trenera, jak był jeszcze trener Ojrzyński, pamiętam, to się dzwoniło, że tu grono ustaliło skład.
Aha.
I on zawsze odpowiadał, super, bo ja mam taki sam. <laughs> Także było dobre klimaty. Potem Trójmiasto, jeśli chodzi o ofertę sportową, to Warszawa jest głęboką prowincją przy Trójmieście, bo tam jest hokej, siatkówka, koszykówka, rugby, dwie ekstraklasy w piłce nożnej.
Jest hokej, siatkówka, kosz.
No, masę tego jest.
Mhm. Wspomniał pan o Arce. No, doszło niedawno przed derbami do kuriozalnej sytuacji, że właściciel Arki na godzinę przed meczem zwolnił trenera Zbigniewa Smułka. Jakie w ogóle pana jest zdanie o tych nagminnych ostatnio dymisjach szkoleniowców w polskich klubach? No bo i Nawałka, i Pinto, i Smułka, i Kibo Wikuna.
No tak, tak. I w pierwszej lidze przecież też Wigry Suwałki, tak, Smuda w Łęcznej, Mroczkowski w Widzewie Łódź ostatnio, tak.
Tak, w drugiej lidze Smuda. W Widzewie, dokładnie.
No nie podoba mi się to, tym bardziej, że z tego, co na mój nos, to w niektórych przypadkach, mam nadzieję, że tylko w niektórych, piłkarze też tam maczają palce, bo taka od lat pokutuje opinia w polskiej piłce, że łatwiej zwolnić jednego trenera niż 11 piłkarzy.
Ale to patologia, zgodzi się pan.
No patologia, właśnie rozmawiałem ostatnio, gdzieś spotkałem profesora Chmurę, wybitnego fizjologa, współpracownika Antoniego Piechniczka kiedyś i profesor mówił, że to przypomina sytuację, że na uczelni studenci poszliby do rektora, żeby zwolnić profesora, bo jak nie, to nie będą chodzić na jego wykłady, bo go nie lubią.
Mhm.
No wiadomo, że byłaby to ich ostatnia wizyta u rektora, ale niestety klub sportowy to nie wyższa uczelnia.
Dokładnie. Panie prezesie, a Pan jako szef PZPN-u zatrudniał i Pawła Janasa, i Leo Beenhakkera. Uważa pan, że Jerzy Brzęczek to dobry wybór dla polskiej kadry?
I jeszcze zatrudniałem Jerzego Engela.
Ach, no właśnie, Jerzego Engela, no i ten awans po 16 latach, tak, na Mistrzostwo Świata.
Tak, tak. I uważam, że może dobrze, że ja się tak nie znam na szkoleniu, na trenowaniu, na piłce tej zawodowej, tak jak Grzegorz Lato czy Zbigniew Boniek, bo może ta pewna ignorancja mi pomogła w tym, że zatrudniłem świetnych ludzi, bo i Engel, i Janas, i Beenhakker przecież mieli, każdy wywalczył awans.
Każdy wywalczył awans.
Natomiast Jerzy Brzęczek, no uważam, że to jest dobry wybór, bo oczywiście były głosy wziąć trenera z zagranicy, ale jak zobaczymy chociażby na doświadczenia Rosjan, którzy wzięli Dino Zoffa, a potem Fabio Capello i wiadomo, czym to się skończyło.
Greków, Michaela Skibbe, prawda?
Ja Brzęczka pamiętam jako Węgrzy, Lothar Matthäus, później był kolejny Niemiec, teraz jest Włoch w reprezentacji Węgier, także to w kraju, który wychował tylu wspaniałych piłkarzy i trenerów.
No właśnie. Ten Niemiec jeszcze jeden. Mhm.
Także nie, ja jestem jak bardziej oburącz, jakby wspieram Jurka Brzęczka, pamiętam go z czasów kariery piłkarskiej jako człowieka bardzo takiego pracowitego, ułożonego, zdyscyplinowanego. I tym, którzy krytykują, że w złym stylu wygrywamy, no to odpowiem, chyba właśnie prezes Boniek to powiedział, że woli brzydko wygrać dwa razy i mieć 0 bramek straconych, niż ładnie przegrać 2-3 czy 3-4 po porywającym meczu, bo celem jest awans i tutaj nie oszukujmy się, nie ma co wybrzydzać.
Panie prezesie, jeszcze na chwileczkę wracając do Czech, bo mi się przypomniała jedna sytuacja. Pan jest, pana dobrym znajomym jest no, legenda czeskiej piłki, Anton Panenka, prawda? No, specjalista od strzelania tych fantastycznych rzutów karnych.
Tak.
Pan rozmawiał z nim na temat Lewandowskiego, na temat tego, jak on wykonuje rzuty karne, czy to w jakiś sposób przypomina, bo mnie nie bardzo przypomina te Panenki, prawda, ale niektórzy doszukują się jakichś tam podobieństw.
No nie, Panenka to był... No doszukują się też, że ta podcinka.
Tak.
Nie, nie, ale Panenka jedyny w swoim rodzaju. No człowiek niesamowity, tak towarzyski, tak otwarty. No jedna rzecz tylko, jeden warunek trzeba spełnić, żeby z nim porozmawiać nawet i pół godziny, czyli napić się piwa z nim. Bo pod tym względem on nie odpuści, ale na Bohemiansie jest piwo naprawdę jedno z najlepszych w Czechach. Ja go pytałem kiedyś o te karne i on mówi, wiesz, ja się sam dziwiłem, że już pod koniec kariery, kiedy wszyscy mnie znali, wszyscy wiedzieli, że ja tak będę strzelał, nadal się nabierali. Ja już to robiłem dla jaj później troszeczkę, nawet przy jakimś wyniku 4-0, czy w meczu jakimś już niedecydującym o niczym, my też se strzelę. I ten bramkarz się nabierał. Mówię, to chyba robili to, żeby mi zrobić przyjemność, bo innego wytłumaczenia nie mam. Natomiast no, w tym meczu Finałowym tak strzelić karnego, to naprawdę to przechodzi się do historii piłki.
Nerwy ze stali. A mówił coś o Lewandowskim?
Nie, no mówił generalnie, że mamy świetną reprezentację. To było tak gdzieś z rok temu, przed mistrzostwami jeszcze w Rosji, po awansie.
Mhm.
I nawet mi mówił, że on obstawia, że Polska będzie czarnym koniem tych mistrzostw, że bardzo wysoko zajdzie. No, tak jak my wszyscy myśleliśmy, no nie udało się, no ale z wielkim uznaniem mówił nie tylko o Lewandowskim, ale w ogóle o reprezentacji jako takiej.
Mhm. O kadrze. Panie prezesie, rządząc PZPN-em, po mundialu w Rosji zwolniłby pan Nawałkę?
No, nie wiem, jakie były te, że tak powiem, pozaboiskowe rozmowy, relacje. Ja też podjąłem takie dwie decyzje, zwalniając trenerów po nieudanych mistrzostwach, tak? To był Paweł Janas i to był Jurek Engel. I ja tych decyzji, muszę przyznać, żałuję. Tak z perspektywy czasu, tak, uważam, że zbyt raptownie zadziałałem.
Jednak.
Szczególnie w przypadku Pawła Janasa, kiedy jeszcze była jakaś presja polityczna i ja tak do dziś czuję się niekomfortowo, chociaż z Pawłem się przyjaźnię, jesteśmy świetnymi kumplami, ale że tak uległem tej takiej nagonce polityczno-medialnej i trochę jakby zachowałem się tak jak ci, którzy jadą w saniach, tak, gonionych przez wilki, to się z sań jednego wyrzuca, żeby wilki na chwilę odpuściły. To nie była z mojej strony chyba dobra decyzja.
No to nie był dobry czas w ogóle chyba, prawda? Już i dla piłki, i dla związku, i dla reprezentacji.
Nie był dobry czas i źle się... I wtedy my właściwie merytorycznie prawie nie pracowaliśmy, tylko odpieraliśmy ataki polityczne pana Dębskiego, pana Lipca i tak dalej. I w zasadzie głównie ten aspekt prawny, aspekt jakiś ciągle tłumaczenia się, wyjaśniania, ciągłego kontrolowania. Przecież za moich czasów PZPN to było chyba z kuratorów, ale i kontroli.
Z pięciu tych kuratorów.
I ja przecież mandat zapłaciłem 500 zł za to, że zatrudniłem Beenhakkera nielegalnie, bo brakowało 3 dni do 1 stycznia, a od 1 stycznia wchodziła umowa polsko-holenderska o wzajemnym zatrudnianiu. No więc te 3 dni były takim problemem, że mi wlepiono mandat za naruszenie przepisów pracowniczych.
A.
Ale generalnie, wracając do Nawałki, no myślę, że sam Adam chyba był tak zmęczony, tak rozgoryczony, tak rozczarowany, że chyba władze związku z prezesem Zbyszkiem na czele uznały, że w tym stanie ducha on nie pociągnie tego.
Mhm. Był wypalony.
Był wypalony, a tu nie ma czasu, tu trzeba zaczynać kolejne rozgrywki.
Liga Narodów, prawda?
Tak.
Panie prezesie, za półtora roku wybory nowego szefa PZPN-u. Stanie pan w wyborcze szranki?
Nie, no myślę, że co prawda mówi się, że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki, ale jest kontrargument, że to nie jest ta sama rzeka, bo woda przypłynęła inna w tym czasie.
Dokładnie.
Nie, ja bym chętnie wrócił do jakiejś działalności w piłce, takiej, no w tej piłce przez wielkie P, bo gdzieś działam przez małe P, czyli w Pomorskim Związku Piłki Nożnej, gdzie mnie trochę tak przytulił prezes Radek Michalski. Jestem obserwatorem sędziów, prowadzę szkolenia, wykłady, jeżdżę na mecze.
Ale to wszystko mało.
Jeszcze się nie czuję wypalony, nie czuję się stary, mimo że pobieram emeryturę, bo jak są określone przepisy, to trzeba się do nich <laughs> stosować.
No ale jak, stanie pan czy nie?
Na pewno nie, na prezesa na pewno nie, na pewno myślę, że, znaczy nie, na pewno nie.
Nie.
Natomiast gdyby nowo wybrany prezes widział mnie w jakiejś roli
Szefa sędziów. Zbigniew Przesmycki jest mocno krytykowany przecież.
czy szefa sędziów, czy w jakiejś funkcji nawet doradczej, międzynarodowej, czy w jakiejś reprezentacyjnej, czy właśnie to, co ja kocham, ja bardzo lubię, bo się przy Kazimierzu Górskim tego nauczyłem i polubiłem, czyli reprezentowania związku w terenie, jeżdżenia do jakichś szkółek, akademii, otwierania jakichś uroczystości, spotykania się z ludźmi, propagowania futbolu, trochę tak jak to mówią, na małpę robienia, to tu nie patrząc na względy materialne, tylko na względy przyjemności, jaka z tego jest, to chętnie bym się tego podjął.
Panie prezesie, święta to czas prezentów. Zatem komu w naszej piłce wręczył pan taką ładną pisankę i takiego dzbuka?
Nie, nie, odwrotnie, ja akurat w plastyce tak.
No dobra, już nie bądźmy... <laughs> Ja też nie bardzo. No. Zacznijmy od tej ładnej pisanki.
Gdybyśmy mieli się na jakieś wokalno-instrumentalne, to bym stanął w szranki, bo kocham muzykę, kocham bluesa szczególnie i kiedy mogę, to sobie podśpiewuję, czy tam nawet coś przygrywam.
Dobra, dla kogo pisanka, dla kogo dzbuk?
Dla kogo pisanka, dla kogo zbóg, tak? O, no to świetne. Pisanka na pewno dla naszych lekkoatletów i całego środowiska lekkoatletycznego, ze wspaniałymi zawodniczkami, zawodnikami, prezesem Heniem Olszewskim, który to kapitalnie z Tomkiem Majewskim wszystko połapali i lekkoatletyka jest w tej chwili sztandarową naszą dyscypliną. Natomiast Zbóg,
No jeśli chodzi o piłkę może.
jeśli chodzi o piłkę nożną,
Mhm.
no to chyba dla właścicieli klubów, tych, którzy idą na łatwiznę i uciekają od odpowiedzialności, zwalniając trenerów w ogóle w jakimś amoku i gadają czasami niestworzone rzeczy, że trener jest na lata, że to jest świetny projekt, że trener ma moje pełne zaufanie, a po tygodniu go wywalają na bruk.
Dobra, panie prezesie, Bardzo bym prosił, żeby pan złożył życzenia kibicom sportowym, bo wiadomo, ten okres świąteczny, okres no, spotkania z rodziną, pewnej refleksji. Ja panu ze swojej strony życzę wszystkiego dobrego, dużo, dużo zdrowia jeszcze, żeby pan służył tej polskiej piłce, bo jest pan no, niezbędną postacią w naszym futbolu.
Dziękuję bardzo. Bardzo, bardzo mi miło.
No i również naszym widzom i słuchaczom wszystkiego dobrego.
A wszystkim widzom, słuchaczom i czytelnikom życzę spokojnych, zdrowych świąt, w dobrej pogodzie, miejmy nadzieję, czyli że troszeczkę ciepełka przyjdzie, trawa się zazieleni, drzewa i kwiaty rozkwitną, żeby Państwo mieli więcej czasu dla siebie, dla swoich najbliższych, także na fajne lektury, na spacery koniecznie, na rower i na imprezy sportowe, nie tylko przed telewizorem, ale te również rozgrywane na stadionach, bo sport najlepszy jest sportem na żywo, sportem, który dzieje się na naszych oczach. No ale jeżeli coś się dzieje daleko od naszych granic, to oczywiście siadajmy przed telewizorem i oglądajmy.
Dobra, a teraz niech się pan prezes pochwali, jaka ta pisanka jest.
No pisanka jest taka wariacja na temat.
Nie, no fajna, no tu widzę jakieś oczki, tak?
Tak, tu jest taki pan, starałem się Węgra namalować, ponieważ ja kocham ten kraj, więc tak wygląda wielkanocny Madziar, czyli Węgier.
A u mnie to jest taki jakiś chłopczyk, kibic, no ale tu nawet czuprynka jest, oczki, uśmiech, jakieś tam ubranko. No nie, pana lepsza, ale moja też niezła.